Siema ludziska, dzisiaj mamy za zadanie, dzisiaj mamy mięsną misję, czyli misję nie dla wegetarianów. Dzisiaj będziemy robić przy mięsie i musimy zabić parę świń. Pierwsze co robimy, to musimy się pozbyć wszelkiej broni, gdyż będą nas przeszukiwać. Zamykamy ciężarówkę i lecimy z tym mięsem, znaczy się z tym koksem. Tutaj będą nas przeszukiwać zaraz. Procedura. No i te ruski. Okej, jestem czysty. Nie znaleźli broni, więc dajemy czadu. Idziemy dalej. Okej. Tu można się zgubić, ja się nieraz zgubiłem. O, kolejny filmik. Bierzemy tutaj filety kurczaka i bierzemy nóż. Pamiętajcie, żeby wziąć nóż. Można się o nim zapomnieć, dlatego wam przypomnę, że nóż jest bardzo ważny w tej misji. Znaczy są inne sposoby jak zwykle do przejścia, no ale to jednak jest Hitman trójka, nie czwórka. Dobra, idziemy na górę. Zaraz zostaw. Pozbywamy się tu kurczaka. Później go zeżeremy. Czekamy, gdzie jest nasz przyjaciel i tu trzeba będzie poczekać trochę na niego, aż pójdzie i odejdzie stąd. No tak. Chwila, moment. Dobra, nasz cel, znaczy się nasz cel mówię, nasz jakby wróg się ruszył, więc my możemy iść dalej i znaleźć dziewczynę. No jak widzimy teraz filmik, dziewczyna już niestety nie żyje i możemy ją wynieść, tylko że jedynie co jako możemy ją wynieść, to znaczy się w kawałkach. Fajnie pocięte tam leży. Okej, ja wezmę jeszcze rękę. Tak na wszelki wypadek. W końcu mieliśmy zabrać dziewczynę. Dobra, wychodzimy z tego pudła. Podnosimy naszego kurczaka z rożna. I idziemy z powrotem na dół.
No i tu widzimy, i czeka już na nas strój. Co jest bardzo ważne. My wchodzimy w salę o nazwie C. I tu będzie na nas czekał nasz... Oj, tutaj za daleko zaszliśmy. Będzie czekał na nas kolejny nasz cel. Dobra, wyjmujemy teraz właśnie wspomniany wcześniej nóż. I ciachamy nim. Ukrywamy go i spadamy stąd jak najszybciej. I spadamy stąd jak najszybciej. Dobra, my spadamy stąd jak najszybciej. I idziemy z powrotem przebrać się za kucharza. Idziemy do sali B. Gdzie to dokładnie było? Chyba tu. Nie, nie, nie. Dalej. Otóż to. Co niej robi? Aha, dobra, nie będę pytał. Nie, chwila, coś mi się tu jebnęło. A, tam do kibla miałem wyjść. No właśnie, przebrać się, nie? Dobra, czysto, czysto. Czasami możemy natrafić na kogoś, ale dobra, teraz to nieważne. Zróbmy tak najszybciej. Bierzemy naszego kurczaka z rożna. To jest bardzo ważny kurczak z rożna. Dobra, spadamy stąd. Spadamy, spadamy. Idziemy tędy, na górę. Idziemy na dach. Dobra, przełazimy sobie na legalu. I idziemy dalej. Zaraz dojdziemy do naszego klienta, jakby to powiedzieć. Tak, będą się walić. My opuszczamy szyby. <clears throat> Dziewczyny wychodzą. My dajemy mu kurczaka. Już. I co robimy? Kurczak dostaliśmy, znaczy daliśmy kurczaczka grubasowi i teraz go ciachamy. Okej. Misja jest wykonana. Zostało nam tylko uciec. Jak mamy stąd uciec? Więc tak jak przyszliśmy.
Na dach. Idziemy raz, dwa na dach. Sądzę, że wykonaliśmy chyba wszystkie cele misji. Żeby się teraz nie tu zgubić, tu tyle tych drzwi. A no czemu wykryli mnie? Gdzie ta mapa? No i już, gotowe. Nie powinni mnie wykryć, bo w sumie no, powinien mnie biegnąć po wykonaniu misji, ale dobra, nieważne. Okej, wykonane. Widzimy się w następnej misji.